Serial Fallout. Naprawdę się bałem. Cholernie się bałem, że coś nie wyjdzie. W końcu ekranizacje gier nie słyną z bycia cudownymi produkcjami. Spójrzmy chociażby na niedawne Halo. Było tak cudownym tworem, że szczerze wolałbym dobrowolnie wskoczyć do kadzi z FFV na szybką kąpiel. Jednak do premiery kierowałem się jedną zasadą. Zasadą, którą kieruję się przy każdej nowej produkcji od Todda i jego świty. Trzymałem się jednego, legendarnego mema. Hold up, let him cook. Ciocia Becie już udowodniła, że może stworzyć coś angażującego. Idealnym na to przykładem jest Far Harbor, który jest wciągający jak jasna cholera. Dlatego też dałem temu szansę i liczyłem, że się nie zawiodę. No i jak zapewne możecie się domyśleć, nie zawiodłem się. Ale do wrażeń przyjdziemy po krótkiej wstawce. Na szybko zapraszam Was na mojego Instagrama, bardzo fajny Instagram, polecam. No i po drugie, będę na konwencie BYKON w Bydgoszczy. Jeśli chcecie podejść i się przywitać czy zagadać, to będę tam 21 kwietnia. Link do strony Bykonu będzie w opisie. Nie zapłacili mi za tą wstawkę, ani za pojawienie się tam, więc nie wzywajcie UOKiK-u. A teraz wróćmy do głównego tematu odcinka. Jak już mówiłem, serial Fallout. Pierwszy odcinek i pierwsze chwile spędzone przed ekranem upewniły mnie, że będzie to serial, na jaki to uniwersum zasługuje. Ale może od początku. Serial zaczyna się w chwili, w której na nasze ukochane USA spadają bomby atomowe. Początek jest strasznie chillowy, a scena z panem Waltonem kręcącym lassem na koniku oraz matką pozbywającą się z domu wszelkich informacji o potencjalnej nuklearnej katastrofie było szczerze mówiąc świetnym osadzeniem nas w przedwojennej rzeczywistości. Rzeczywistości ciągłego życia na krawędzi. Życia ze strachem, że idąc spać mogę zostać obudzony przez atomowy budzik upadający na pobliskie miasto. A moment, w którym nasz bohater tłumaczy zasadę kciuka w górę, sugeruje, że to wszystko za chwilę się wydarzy. No i szczerze, absolutnie szczerze, pierwszy raz widząc scenę z upadkiem bomb, z moich oczu wykradło się parę łez. Było to połączenie wzruszenia oraz niewyobrażalnej radości. Obie te emocje były spowodowane ogromną dumą, że seria, którą ogrywam od lat na okrągło, w końcu dostanie swój serial. A co za tym idzie, dojdzie do jeszcze szerszego grona odbiorców. Już nie mogę się doczekać, aż będę mógł nowym graczom rozdawać steampaki pod kryptą 76. Pierwsze, co rzuca się w oczy, a przynajmniej mi się rzuciło, to detale i dopracowanie na każdym najmniejszym kroku. Zadbanie o to, byś jako widz, siedząc przed telewizorem, poczuł ten unikalny i barwnie brutalny świat. Cieszyłem się dosłownie każdym szczególikiem zawartym w odcinkach. Pip-boye, plakaty Vault-Tec, wystrój krypt, łącznie z charakterystycznymi tapetami, dokładnym umeblowaniem oraz cukierkowym przedstawieniem życia w krypcie, a na powierzchni było tylko lepiej. Może i mogliby nieco poprawić tego tureta, bo wygląda, jakby został ulepiony z modeliny, ale cała reszta poszła im znakomicie. A zwłaszcza stworzenia takie jak Łykacz czy Yao Guai.
Hello there.
Jak w grach widząc te stwory traktuję jako kolejne maszkary do ubicia, tak w serialu budzą one respekt i czuć od nich grozę. Ale może porozmawiajmy o bohaterach. Lucy.
My name is Lucy McLean, and I'm an active contributor to the well-being of my community.
Moja faworytka od początku do końca. Kobieta, która dopiero co wychodzi z krypty. Jest bardziej naiwna niż dziecko, które dało się nabrać na legendarne kotki w piwnicy. Pojawia się najczęściej i jest najważniejszą postacią w serialu. No i szczerze mówiąc, dobrze ją zbalansowali. Nie jest typową krypciarską lebiegą uginającą się pod wagą pistoletu, ale też nie zrobili z niej wszechmogącej superbohaterki. Nie kopie ona zadka każdemu, kto stanie jej na drodze. Raz spuści komuś łomot, a raz ktoś zrobi jej prezentację Low Kinga w celu złamania jej piszczeli.
Bo mam pizzę.
Jest na początku naiwna i głupiutka, ale nie we wkurzający sposób. Wręcz powiedziałbym, że w sposób zabawny oraz świeży. Przez to tym bardziej jej przemiana do twardej mieszkanki pustkowi daje większą satysfakcję. Maximus. Na początku nie byłem przekonany co do jego postaci, głównie dlatego, że po Falloutie 3, 4 oraz 76 i przechodzeniu tego jakieś 20 tysięcy razy miałem prawo być zmęczony tą frakcją. Frakcją, która w każdej z wymienionych powyżej gier odgrywa bardzo dużą rolę, a zwłaszcza w Falloutie 3. Tutaj natomiast drugi odcinek sprawił, że polubiłem Maximusa. Jego przejście z kadecika bractwa do wojaka jest naprawdę wiarygodne i szczerze spodziewam się po nim dużych wyczynów w drugim sezonie. Jeśli do takiego dojdzie oczywiście. No i Ghoul grany przez Waltona Gogginsa. Gdybym miał określić tą postać jednym słowem, to byłaby to charyzma. Ten chłop przy wybieraniu statystyk dał w charyzmę 10 i potem poleciał po każdy skrawek ekwipunku, który usprawnia tą statystykę. To postać, którą szanujesz i u której widzisz, że jest twardym zawodnikiem, bo życie go przetargało i nauczyło bezwzględności, co nie zmienia faktu, że jest brutalnym chamem i trudno jest się z nim utożsamić w pewnych momentach. To trio, które przyjemnie mi się oglądało i każda historia naprawdę potrafiła mnie zaangażować. Przy okazji oglądania również zdarzyło mi się wiele razy zaśmiać. W serialu zdecydowanie nie brakuje czarnego humoru albo spektakularnych scen śmierci. To, co mnie zaskoczyło, to odwaga, z jaką niektóre rzeczy zostały stworzone. Rzeczy, które niezbyt mogły zostać pokazane w grach, głównie ze względu na ograniczenia owych gier. Nie brakuje tutaj mianowicie scen krwistych. No i nie mówię tutaj tylko o scenach z rozwaleniem komuś łba z odległości, jak to robi Ghoul masakrujący całą wioskę w jakieś parę minut, jeszcze przy tym wcinając pomidorki. Mówię tu chociażby o pierwszym odcinku, w którym Monty zyskuje nową skaryfikację, lepszą niż Popek w latach świetności, a stopa Tadeusa to już zupełnie inny poziom. Ale to też nie jest tak, że ten serial jest perfekcyjnym tworem. Ma wokół siebie parę kontrowersji, których i tak jest zaskakująco mało jak na twór Bethesdy. Najwięcej narzekania widziałem na upadek RNK oraz na fakt, że z jakiegoś powodu cieniste piaski użyły szybkiej podróży i znajdują się tam, gdzie nie powinny. Powiem szczerze, rozbawiło mnie to, ale czy mnie to jakoś specjalnie obchodzi? Nie, niezbyt. Mam wywalone, uniwersum się nie kończy na fakcie, że coś upadło, nawet jeśli jest to coś tak dużego jak Republika, a z tym przelokowaniem cienistych piasków, to szczerze spodziewałem się jakiejś gafy lorowej ze strony twórców, ale jest ona na tyle mała, że topi się w oceanie pochwał, jakie można dać tej produkcji. Kolejna krytyka jest propos Dane'a.
Niebinarnej postaci, rekruta bractwa. Potężny ból o to, że jakaś jedna postać w serialu jest niebinarna. Sam nie lubię wciskania woke na siłę do różnych produkcji. Problem we wpychaniu woke do seriali nie jest w samym istnieniu postaci o innych zaimkach, kolorach skóry czy orientacji. Rodzi się on dopiero w miejscach, w których jest to robione na siłę, albo kiedy jest to absolutnie zbędne. Tak jak zostało to zrobione w Małej Syrence.
What?
No a Dane to jedna sympatyczna postać. Osobowość Dane'a nie polega na tym, że ma odmienne zaimki. Moglibyście zacząć płakać, gdyby Artura Maxsona zmieniono w Wietnamczyka, ale w tym przypadku raczej nie ma co płakać. Mogliście trafić gorzej. <clears throat> O czym by tu jeszcze? A no tak, zakończenie. Ostrzegałem już was, że będą spoilery, więc jeśli nie wyszedłeś, to prawdopodobnie znasz zakończenie albo spoilery nic ci nie robią. Szczerze, przy zakończeniu czułem niesamowitą satysfakcję i żądzę poznania dalszych przygód tej trójki. No i nie tylko tej trójki, czyli dokładnie to, co powinienem poczuć po obejrzeniu serialu. Jednocześnie twist z Hankiem, Vault-Teciem oraz Moldaver uderzył mnie mocno i usatysfakcjonował. Mimo to, że jakiś dziad na Facebooku zaspoilerował mi zakończenie. Jestem z tego zadowolony, ale i chcę zobaczyć, co jeszcze w zanadrzu mają te postacie. Co planuje Hank, który okazał się szują. Co zrobi Maximus, by odnaleźć Lucy, no i tak samo w drugą stronę. Czekam cierpliwie na drugi sezon. Po raz kolejny będę się trzymał tego mema z Woodym. Dowiedli już, że potrafią, więc mogą to zrobić równie dobrze drugi raz. No i na koniec parę moich osobistych przemyśleń. Dla mnie serial Fallout jest emocjonalną bombą, dlatego że tak jak już wspominałem, taka genialna seria gier w końcu otrzymała swój serial, ale i dlatego, że na postaciach naprawdę mi zależy, na ich celach i na tym, żeby nic ich nie zeżarło na drodze. Emocjonalna bomba, w której skład wchodzi radość, smutek, złość, nostalgia, jak i zachwyt. Myślę, że nie jest to ostatnie słowo, jakie usłyszymy od Nolana oraz Howarda. Trzymam kciuki, że dowiozą kolejne historie z pustkowi, w tak dobrej edycji lub nawet lepszej. Wiele osób również zastanawia się, czy taki serial powstanie, ale w uniwersum The Elder Scrolls. No i jako wielki fan tej serii muszę niestety stwierdzić, że szanse są nikłe. To zbyt zagmatwane uniwersum i trudne do pojęcia oraz umiejscowienia w sensownej formie. W Falloutie śpieszyli się, żeby zmieścić wszystko w 8 odcinkach, a co dopiero w przypadku Elder Scrollsów. Do tego budżet na wykonanie musiałby być kolosalny, aby serial oddawał chociaż trochę tej epickiej otoczki, jaką pokazywał Skyrim czy Oblivion. No ale dobra, to temat na osobny film. Dziękuję wam za obejrzenie. Cześć!